Teraz skacz, by ta noc mogła trwać razem z nami. Powiedz mi, czy znasz na to plan, by w tę noc móc zatańczyć z gwiazdami, całkiem sami i nikt oprócz nas.
Hejka kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julka Żugaj, a dzisiaj zapraszam was na mój teledysk. Będzie to mocny teledysk, dlatego że jest bardzo w takim klimacie musicalowym. Jest dużo choreografii, dużo tancerzy i niespodzianka taka tańco-zgwiazdowska specjalnie dla was. Zobaczycie to dzisiaj, a piosenka wychodzi już za 5 dni, więc szykujcie się, bo dzisiaj trochę wam zdradzę. Już będziemy grać od razu, bo nie wiem, czy zakładać buty.
Tak. No poczekaj chwilę jeszcze sobie.
Bo te buty są skrajnie niewygodne. Już mam całe nogi obklejone plastrami, żeby wytrzymać cały dzień. To jest mój koszmar. Ja nie wiem, jak ja w tym będę tańczyć.
Teraz raz, dwa, trzy i cztery. I pięć, sześć, siedem, osiem. A raz, dwa, trzy i cztery.
Musimy jeszcze jedną lampę wycelować w Julię. Akcja! No, dobrze było, dobrze było.
Ładnie. Jest dobrze, jest ładnie. Jestem zadowolona, tylko nie mogę się tak marszczyć. Poprawki, poprawki, poprawki. Mamy pierwsze ujęcie!
No, fajnie, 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 fajnie.
Mamy to. Wiesz co? Akurat to z wszystkich scen.
Dobrze, to proszę, pozycję.
By ta noc mogła trwać razem z nami. Powiedz mi, czy znasz na to plan?
Jakbyście utrzymywali tą symetrię, to by był perfekt taki, że ten z gwiazdami się chowa.
Tutaj się je, tutaj się pije, tutaj się nagrywało chwilę temu, tu się skakało.
Ogólnie dzisiaj jeszcze będzie Wojtek, czyli mój partner z Tańca z Gwiazdami.
Jakby drugi mógł być tak. To traktujemy jako statyw w ogóle.
Mamy scenę jedną, w której tańczymy i nie wiem, jak to wyjdzie, bo jeszcze ogólnie mój taniec towarzyski wygląda dosyć średnio.
Gimbal. To przewijamy gimbal, gimbal jest... Albo sobie będzie grał po prostu. Tak jakbyśmy mieli, wiesz, cały czas mamy straszny siniak na biodrze, trzeba to przykryć.
Tak, wiem, właśnie idę to zrobić.
I to jest jedna z bardziej stresujących scen.
Widzisz, to będzie grał u góry, bo tutaj będą... Tak, krok ze mną, dobrze.
W tej scenie, ale... O Boże! Sorry.
Tak, ale...
<laughs> Po prostu to mój blask. Będzie to ciężka scena, trzymajcie za mnie kciuki, tym razem czacza. A to będzie w pierwszym odcinku, wy jeszcze nie wiecie, hehe.
Julia tańczy ze swoim partnerem tanecznym.
Widzicie, co nie? Fajnie, fajnie. To nie jest pierwszy teledysk, na którym jestem u Julki, ale to jest definitywnie najwięcej osób, ile pracowało przy teledysku. Od samej choreografii jest kilka osób.
Mamy. Tak. Dzięki.
Brawo! Zapraszam wszystkich na obiad!
Moje nogi umarły po tych butach. Nie będę wam pokazywać, bo jest to dość obrzydliwe. Ale mam jednego tak pękniętego pęcherza. Straszne, nie?
O Jezus!
Tu się coś zadziało niedobrego ogólnie.
Pokaż jednak. O fuj! Obrzydliwy.
Kolejna scena, moi drodzy. Zakładam skarpety, żeby moich syrek nie było widać. Jest to scena otwarcia, także pierwszą, którą zobaczycie w tym teledysku.
Jesteśmy w jednym z moich ulubionych studii.
Akcją jest to, że my widzimy same łóżko i to po prostu robisz tak. To jest bardziej księżycowe. Masz się po prostu szybko, energicznie pokazać.
Często tutaj nagrywałem i jest w ogóle, to jest przepiękna przestrzeń. Ale już bez lokowania, bo zniżki nie dali.
Dziś mamy siebie, może być tylko lepiej.
Ej, dobrze, dobrze się nagrało.
Czy się teraz wywaliłaś? Nie, po prostu
Wszystko rozwalicie, wszystko.
Dobrze się to nagrało. Dobrze, dobrze się nagrało.
Padło łóżko. No cóż. A się okazuje, że scena na łóżku będzie najbardziej problematyczna, bo ono jest takie średnio stabilne, a my tu mamy jakieś fiku-miku akrobacje i się łóżko skiepściło.
Opcje są dwie. Albo ona leży i robi tak. Bo to chodzi o wzdrygnięcie i po prostu robienie, wiesz, że się popatrzy, albo robimy, że po prostu ona robi tak. Tańczą i oni na koniec Julkę podnoszą i się wszyscy wywracają.
To by było tak.
To takie coś trzeba nagrać i tyle. A wzdrygnij. Ona musi uderzyć w łóżko.
Dobrze się nagrało.
Pierwszy raz i już pomyłka, ale to przez pana Domana, bo jego kucyk był niesforny.
Tak, muszę go teraz zdjąć.
Miałam go prosto tak na twarzy, tak
Skupi się gdzieś na mieście, melodia mnie poniesie.
I o.
Dobrze się nagrało. Teraz mieliśmy perfekt, teraz był perfekt, teraz był perfekt.
Godzina 20 się zbliża, czyli 12 godzin planu już za nami. Powoli zaczyna łapać zmęczenie, ale jeszcze nie jest źle. Przede mną scena, w której się będę rzucać ze stołu. To jest wymagający teledysk. Przypominam o moim lęku wysokości i muszę tak po prostu do tyłu polecieć. I mam nadzieję, że mnie złapią.
Gotowość? Nie ma gotowości, nie zapytałeś. Gotowość?
Jeszcze nie, sekundka.
Gotowość?
Gotowość, powiedziałem właśnie.
Kamera, akcja!
Zatańczmy jeszcze raz.
Ja jeszcze w tych obcasach, kto to wymyślił?
Przejście po stole, nogi, skaczemy.
Moje nogi już nie chodzą prosto, niestety.
To jest już 13 godzina na planie.
Laga w mózgu miałem, sorry.
By ta noc mogła trwać razem z nami.
Mamy, następny.
Krysia, zacenzuruj!
Wszyscy przenosimy się na drugą stronę za Luxfer najlepiej.
O Jezus! Słuchajcie, trzeba zabrać wszystkie najważniejsze rzeczy, więc biorę was. Dobra. Jesteście bezpieczni.
Widziałeś, co on robi? Przecież on się zabije, Houdini.
By ta noc mogła trwać. Teraz skacz, by ta noc mogła trwać razem z nami. Powiedz mi, czy znasz na to plan, by w tę noc móc zatańczyć z gwiazdami, całkiem sami i nikt oprócz nas.
Wywiad z tancerkami, dziewczyny. Jak oceniacie teledysk?
Świetnie.
Nie spodziewacie się tego generalnie, nie spodziewacie się.
Tyle się dzieje.
A więcej, kochani, w kolejnym odcinku mojego podcastu. Żart.